I jeszcze troszeczkę Państwu opowiem o cząstkach elementarnych i spróbuję wyjaśnić taką rzecz, dlaczego rośliny nie chodzą. No nikt sobie takich pytań nie zadaje, nie? Dlaczego ten, ten bucek czy tam sosna nie zabierze się, czy burak ćwikłowy nie zabierze się i nie pójdzie sobie. Zresztą podobnie jest z grzybami. No z grzybami jest w ogóle taka zupełnie inna historia, bo wspomnimy o, z pewnych względów wspomnimy o grzybach. Bo w zasadzie mamy królestwo roślin, zwierząt i ludzi. Trzy królestwa się wydziela. Powinno być osobne królestwo grzybów. Dlatego, że grzyby to są najpierwsze organizmy na Ziemi, najstarsze. I nawet jak podejdziemy pod pieczarkarnię, jak tam ktoś ma pieczarkarnię, to jak się popatrzymy na tą pieczarkarnię, to mi ładnie wygląda, tylko że ten gościu zamyka, wyłącza światło i jeszcze jakiś tam gaz daje. I dopiero te pieczarki rosną. No pieczarka też jest grzybem i tam inne grzyby się hoduje też oczywiście. Czyli jeżeli wybadano, w jakich warunkach te grzyby rosną, to ich naturalnym środowiskiem jest takie właśnie dziwne środowisko, że jest ciemno, że nie może być chyba więcej jak dwadzieścia dwa stopnie i jeszcze musi być jakiś gaz, ja nawet nie wiem jaki. Bo to mnie nie interesuje w ogóle jako takie, znaczy ja nie będę hodował nigdy pieczarek. Czyli kiedy grzyby pojawiły się na ziemi, musiała być zupełnie inna atmosfera, o innym składzie. Przy tym musiało być ciemno.
I ciepło.
Ciepło do pewnego stopnia, bo one chyba mają dwadzieścia dwa czy dwadzieścia trzy stopnie.
Ale jak spadnie temperatura, to on też oklapnie. To grzyb nie rośnie.
Znaczy ja, się, ja nie znam się, tylko że specyficzne warunki musiały panować.
Nie rozwija się.
To kiedy grzyby pojawiły się na ziemi, musiały istnieć specyficzne warunki. I tak jak pan podpowiada, że musiało być ciepło tam te dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy stopnie, ale nie mogło być zimniej. No, jak, i jakoś to... I teraz możemy założyć, że w pierwszym etapie na Ziemi, kiedy pojawiły się grzyby, była atmosfera z jakichś tam dymów wulkanicznych czy jakichś innych pieroństw i promienie słoneczne nie były w stanie przebić, jak wspomniałem, że ta gazeta już zatrzymuje te cząstki elementarne, jakie płyną do nas ze słońca. I grzyby na pewno były najstarszy, najstarszymi e, organizmami żywymi na Ziemi. Także one posiadają największą wiedzę Bożą.
Spróbuję Państwu wyjaśnić, co to jest ta mądrość Boża, bądź wie, mądrość Boża lub wiedza Boża. Bo o tych roślinach co nie chodzą, mam mówić, ale to za chwileczkę. Tak, o kalendarzu trochę też. Tak poskaczę po tematach, ale bo to tak się nie da wszystkiego powiedzieć, bo to mamy krótki czas.
Puścimy.
A drugiego lutego mamy Matki Boskiej Gromnicznej i mówi się, że tam pod ziemią się coś rusza już, te, te rośliny, mimo że jest śnieg, mróz, no teraz nie ma tak, nie? Ale do, nie, do niedawna tak było. Mam taki strasznie zwykły telefon za dwieście siedemdziesiąt złotych. I też mnie denerwuje. Proszę? To znaczy ja nie potrzebuję innego. Zresztą duże są klawisze, a znowu literki są małe, ja nie widzę na jedno oko i kurde, gdzieś tam mi sprezentowali tak, no. No dobrze. O tym drugiego lutego mówiliśmy o Matki Boskiej. Matki Boskiej Gromnicznej. Bo w święta religijne znajdują swoje odpowiedniki w zachowaniach przyrody. I wtedy ziemia się ustawia tak, jeszcze może to troszeczkę do tyłu przejdziemy. O te cząstki elementarne, jak, jak one się dostają do ziemi. Więc Ziemia znajduje się w ruchu wirowym i cały czas ogląda niebo. Obraca się i w ciągu doby całe niebo widzi w ruchu obiegowym, kręcąc się, również ogląda całe niebo, ale już z bardzo różnych pozycji. Z każdą sekundą zmienia swoje, swoją pozycję. I tam na Kalahari mieszka bocian, który tam z Polski wyleciał piętnastego sierpnia. I kiedy Ziemia znajdzie się w odpowiednim położeniu, to w samicy tam bociana, który ja mówię tylko na przykładzie bociana, zawiązuje się jajko. I bocianica dostaje impuls, że powinna, bocianica, no bocian, no, jajko się w nim nie zawiązuje, zostaje impuls z gwiazd, bo się Ziemia znajduje po iluś tam obrotach i po przebiegnięciu odpowiedniego odcinka znajduje się w takim miejscu, skąd informacje gwiezdne mówią ciału bociana, nie mózgowi, tylko całemu ciału bociana mówią, że ma się zabrać i pedałować do Polski. I on, ten bocian, wie całym ciałem i tym całym ciałem wie, jak ma wybrać najkorzystniejszą drogę, żeby ją pokonać i znaleźć się na miejscu lęgowym. I on to odczytuje z gwiazd. Ziemia tak stopniowo znajduje się na różnych pozycjach i Dostaje za każdym razem odpowiednie impulsy. I ten bocian nam sobie leci, leci, leci i potem jest dziewiętnasty, to teraz było niedawno, Józefa jest, przylatują samce bocianów, a potem jest dwudziesty piąty, zwiastowanie i przylatuje samica bociana. I w kościele ksiądz mówi: oto anioł pański zwiastował Pannie Marii, że pocznie i porodzi syna. Bo za dziewięć miesięcy mamy Boże Narodzenie. Tylko że do, czego, do tych roślin, które nie chodzą, to oczywiście mi przypomnieli, żebym się nie zagalopował w tym wszystkim. I bo chodzi o przedstawienie tej mądrości Bożej, która znajduje swoje odbicie z kolei w, w religiach. I kiedy bocian przylatuje już tam dwudziestego piątego samiec i samica, tam są toki, tudzież remontują to gniazdo. I dwudziestego drugiego, w nocy z dwudziestego drugiego na dwudziestego trzeciego kwietnia samica składa jajo. Wtedy baby na wsi nasadzają kwoki na jaja, bo wtedy rodzą się najlepsze kurczęta potem, bo tam ten cykl jest, no, u ptaków jest troszeczkę inny jak u ludzi, nie? Zresztą one żyją w cyklu słonecznym, my, ludzie żyją w cyklu księżycowym, to jest trochę, troszkę, niech będzie, niech będzie. <clears throat> Samica przez siedem dni składa tam do pięciu jaj i potem wysiaduje te. I to jest Wielki Tydzień. Między dwudziestym trzecim a trzydziestym jest Wielki Tydzień. W kościele jest w drugą stronę od przed jest Wielki Tydzień. Natomiast prawidłowo powinien być Wielki Tydzień między składaniem, w czasie składania jaj.
Od dwudziestego trzeciego do trzydziestego.
Tak, do trzydziestego. Przez tydzień składa jaja i bocianki małe się wylęgają dwudziestego szóstego maja po trzydziestu czterech dniach, bo jest Dzień Matki. Kończą się wylęgać pierwszego sierpnia, bo jest Dzień Dziecka. Później mamy, że bocianki opuszczają gniazdo, to wtedy, kiedy słońce wychodzi ze znaku o, raka, który jest domem matki, tak się nazywa, dom matki. Nie mylić z dniem matki. E, I potem piętnastego jest w niebo wstąpienie i te bociany nasze odlatują. Położenie Ziemi w poszczególnych punktach emitu, otrzymuje, Ziemia wówczas w różnym położeniu otrzymuje różne cząstki elementów. Wszystkie oczywiście otrzymuje, tylko z poszczególnych gniazd, gwiazd otrzymuje większe dawki. I to dociera do ciała bociana i on wie, co ma zrobić.
No można by wziąć inne przykłady tam jeszcze. Motyl monarcha też podobnie chyba sześć tysięcy kilometrów migruje w Ameryce z północnego Meksyku do północny, z północnego Meksyku do południowej Kanady i w szóstym pokoleniu dociera na miejsce. E, znaczy leci jakiś odcinek, umiera, rodzą się nowe i znowu, i znowu sześciokrotnie tak leci. I potem sześciokrotnie wraca. Jak już próbowałem Państwu do, udowodnić, że cząstek elementarnych wysyłanych przez Słońce jest najwięcej, to jednak one są najsłabsze. Nie są mocne, że nie są w stanie przebić, mówię, nawet gazety, tam może któreś, no. I jak wspominałem o tym polu morfogenetycznym, które ma wpływ na D N A, bo my mamy D N A nasze się zmienia na skutek wdychanego powietrza, w którym znajduje się aktywny azot. Wdychamy, znaczy wszystkie organizmy oddychające. Natomiast rośliny są organizmami, które nie oddychają i one dopiero swoje D N, swoje, swój azot aktywny do budowy D N A otrzymują z ziemi i muszą być cząstki elementarne, przepraszam, silniejsze jak słoneczne, które są w stanie uderzyć w azot znajdujący się w ziemi. I, dla, i jeżeli roślinę wyrwiemy, to nie otrzymuje tych cząsteczek e, aktywnych azotu, które modyfi-, znaczy modyfikuje, no, wzbuduje jego D N A i roślina umiera. I dlatego rośliny nie mogą chodzić. I coś miałem powiedzieć jeszcze.
Mówimy cały czas o cząstkach elementarnych i ich wpływie na nasze życie.
O, no to tyle co...
Tyle to i ty wiesz.
Tak. <laughs> Nie, no bo to wyleci nieraz z głowy taka, taka historia, nie? No to może przejdziemy do, do komórek macierzystych. Bo to znane są teraz takie modne są lekarstwa, komórki macierzyste, gdzieś tam się wbija, komuś tam kosztuje. Takie to jest, o, takie to jest duże odkrycie.
Komórki macierzyste to my, e, znaczy nasze ciało jest zbudowane z komórek macierzystych. Wszystkie nasze, no jak włosek wypadnie czy coś takiego, to wszystko są, jest komórkami macierzystymi. <clears throat> I te komórki macierzyste noszą nasz ślad D N A. I na przykład jest taka, teraz coraz mało, mniej ludzi o tym mówi, że tam powiedzmy na Wigilię chłop że szedł do stodoły, czy tam do obory, do obory, czy do chlewa, czy gdzie, i rozmawiał ze swoimi zwierzętami. I dzisiaj ludzie bardzo wykształceni mówią, coś jest nierówno pod sufitem. Wydaje mi się, znaczy nie do końca tak jest chyba. Oczywiście dziś jest to niemożliwe, albo bardzo mało możliwe. A tu może, może taką rzecz powiem jeszcze jedną, ale będę mówił o tym dalej. O tym polu morfogenetycznym. <clears throat> Taki dowód spróbuję przeprowadzić przed opowiadaniem. Otóż uważam, że za, za czasów komuny w Polsce było znakomite pole morfogenetyczne. Natomiast teraz jest bardzo złe pole morfogenetyczne, czyli ta przestrzeń, jaka nas otacza.
Kaczory.
Znaczy nie, nie, ja to pominię, to, to nie, ja w ogóle się nie, raczej się nie zajmuję takimi.
Kaczkami?
Tak, tak, tak.
No bo przed chwilą było bociana. <laughs>
Chociaż jest taki, taki asteryzm, który nazywa się e, bodajże dzika kaczka, jest takie coś. Jaki jest dowód na to? Za komuny rodziły się dzieci, bo dusze chciały się inkarnować. Natomiast teraz dzieci się nie rodzą, bo dusze nie chcą się inkarnować. Proste. W obsranych Indiach, gdzie tam wszystko łazi jak chce, lęgną się dzieci jak króliki, bo jest dobre pole morfogenetyczne. W Chinach Chińczykom się poprawiło, to prawda, oni tam mieli polityczne, tam takie, czy socjalne posunięcia. Nie rodzą się dzieci, bo jest złe pole morfogenetyczne. A teraz wrócimy do komórek macierzystych może, bo to ja mówię o polu morfogenetycznym, o ten świat, w jakim żyjemy, a którego nie widzimy.
A dobrze, jeszcze skończmy to, do czego za komuny, a teraz.
Ale ja już wyjaśniłem.
A tego...
Za komuny rodziło się dużo dzieci, bo dusze chciały się ludzkie inkarnować. Natomiast teraz nie rodzą się dzieci, bo dusze ludzkie nie chcą się tutaj inkarnować i koniec.
Dlaczego się nie chce?
A dlaczego? No bo, bo ja dlatego mówię <laughs> właśnie, że jest złe pole morfogenetyczne.
Świat jest zepsuty.
A z czego to wynika, że jest
No właśnie.
E, źli ludzie nami zarządzają.
To za... Nie, nie, nie. Ta sprawa mnie już nie interesuje.
O co pytasz? To już mnie nie interesuje. Ja określam, czy jest dobre pole morfogenetyczne, czy niedobre. Natomiast dlaczego jest? No to kup sobie jakąś gazetę i poczytaj. I się wtedy dowiesz, nie już. No co będziesz... No. Albo telewizor włącz.
No właśnie nie oglądam.
A, no widzisz, no. No i zadajesz mi takie pytanie. Włącz telewizor i będziesz wiedział.
Gdybyś oglądał, to już by ciebie tutaj nie było, bo byś stał na krawędzi mostu, chciałbyś skakać albo w lesie.
To byś wiedział. <coughs> Tak.
Takie rzeczy by się działy.
Bo nie można wszystkiego wiedzieć, no. Są rzeczy niewytłumaczalne.
Znaczy nie, nie, nie. Nie, ja się nie zajmuję takim, bo tu trzeba by wejść właśnie w pole różnych takich posunięć polityczno, społeczno, gospodarczo i jeszcze jakiś tam. I nacjonalistyczno-narodowych, albo jeszcze nie wiadomo jakich. A to mnie to jest niepotrzebne. Po prostu mnie to nie interesuje. I jak, a z tym chłopem, bo wracamy do tego chłopa, który, tak, który szedł do chlewa, czy tam do obory i rozmawiał ze swoim koniem, czy tam krową, czy, czy cielakiem.
Który gadał zwierzęta.
I teraz mówię, ci ludzie właśnie, którzy żyją w tym polu morfogenetycznym, jakie powstało, mówią, pamiętam ten gest, jak robiłem, że się stukają po głowę. Po głowie. Tylko że ludzie w dawnych czasach wiedzieli o istnieniu komórek macierzystych i wszystko odbywało się w obiegu zamkniętym i żyto, ludzie żyli no, w stanowiskach rodowych, rodzinnych, rodowych. No i uprawiali sami ziemię. I w zasadzie zajmowali się produkcją żywności, którą sami zjadali, nadwyżkami siedzieli. No to tam jeszcze były specjalne, specyficzne, ale to też może, może później troszeczkę powiem taką no, ciekawostkę. E, zjadali wszystko, co wyprodukowali sami, no bo z tego zostawały resztki, to zjadały zwierzęta, robiono kupkę siku i to wszystko szło na gnojownik. Na tym, z tego gnojownika to tam się macerowało, było wywożone na pole, żeby tą ziemię nawieść i z powrotem tą żywność zabierali z tego pola i znowu zjadali i to znowu tam resztki się macerowały i tak w koło Macieju się odbywało. Nawet jak jakieś tam były zwierzęta też są producentami tego obornika i tak dalej. I to wszystko jest na, było nasączone komórkami macierzystymi świniaka, kunia, krowy, kota, myszy, a na polu to był i zając, i sarna, i jeszcze jakiś tam wilk, czy tam nie wiem co. I to wszystko było nasączone cząstkami, e, komórkami macierzystymi tych zwierząt i ludzi, którzy żyli w tym stadle.
I, w, i ci ludzie, jak rozmawiali, o, ten chłop, o którym mówię, rozmawiał ze swoim koniem, to on się z nim porozumiewał na poziomie duchowym. Taki chłop szedł na pole, obchodził swoje pola, rozmawiał ze swoim polem, ze swoją pszenicą, czy tam jakimiś innymi ziemniakami. <coughs> I racja, odkichnąłeś moim słowom. Kto odkichnął? Także te komórki macierzyste jeszcze w jakiś sposób mają wpływ na nasze życie, może powiem. Na przykład, dlaczego świnia domowa ma tak bardzo podobny genotyp jak człowiek, że jest się w stanie nawet teraz jakiś gościu umarł, któremu przeszczepiono serce świńskie. Jakiś tam czas, nie wiem jaki. Co na ten temat mówi nauka? Ani B, ani me, ani kukuryku. To klasyk tak mówił. Starsi wiedzą kto. Więc świnia dlatego ma tak podobny organizm, świnia domowa ma tak podobny organizm do człowieka, dlatego że świnia była zwierzęciem grzebalnym i zwłoki ludzkie oddawano do zjedzenia świni. I te zwłoki, i ta świnia tak się nasyciła tymi komórkami macierzystymi, mimo że z trupów ludzkich, że jej genotyp uległ zmianie. Ktoś powie, że bzdura, no nie? Innego wytłumaczenia nie ma, to jest pierwsze. A druga sprawa, że na przykład krokodyl, który był zwierzęciem grzebalnym, jest dziewięć gatunków krokodyli, bo to żyją tam na Kubie, w Ameryce Łacińskiej, w Południowej, w Indonezji, w Australii, w Chinach, to te, w, tfu, no, gawiale w Indiach.
No i w Stanach, w U S A tam.
I no, w U S A też są te aligatory. I krokodyle mają se-, czwórkomorowe serce. Co prawda ono nie wygląda tak jak ludzkie, ale ma krokodyl jako jeden z gadów, ma czwórkomorowe serce i mama opiekuje się małymi krokodylkami. To na tych filmach takich nawet widać, jak tam je tymi zębiskami tam je przenosi. I to jest jedno, jedno jeszcze, e, jedna historia związana e, z komórkami macierzystymi. I jeszcze jest taka historia, że istnieje takie plemię Ainów, oni żyją na Hokkaido i na Kurylach i troszeczkę tam bardzo, bardzo wschodniej Rosji. I oni są bardzo owłosieni, ci, ci ludzie, zresztą tak mężczyźni, jak i kobiety.
I u nich z kolei zwierzęciem grzebalnym był niedźwiedź i zjadał zwłoki ludzkie. Ale w nagrodę oni zjadali tego niedźwiedzia. Takie było święto, nazywało się chyba Iomante u tych, u tych Ajnów. Może nie tak, ale nie pamiętam dokładnie. Zresztą tak, katedra w Poznaniu jest taka u Adama Mickiewicza, która zajmuje się Ajnami, albo, albo jest jakiś naukowiec, który się tym zajmuje. Że tak wymieniane były komórki macierzyste między niedźwiedziem a człowiekiem, że ci ludzie byli bardzo obrośnięci. I to się działo na przestrzeni co najmniej kilkudziesięciu tysięcy lat i ci, i ci ludzie mieszkali wcześniej na terenach Tybetu i Mongolii, a że są bardzo owłosieni, to stąd powstała legenda o tym Yeti, bo oni najeżdżali na Chiny. Dobrze. No teraz może przerwę zrobię, że sobie odetchnę chwilę.
Napij się wody.
Witajcie kochani. Nasz zdrowy kanał A T V B funkcjonuje przede wszystkim dzięki waszemu wsparciu. Jeżeli moglibyście dołożyć swoją cegiełkę na utrzymanie i rozwój A T V B, to numer konta jest na planszy i w opisie pod filmem. Śliczne dzięki za każdą wpłatę. Osobne wielkie podziękowania dla osób już wspierających nasz zdrowy kanał. Piękne dzięki. Pozdrowionka słoneczne. Wszystkiego dobrego. Artur.